Stary, powiedz mi, za 100 zł da się jeszcze coś kupić? No może na puszkę Coca-Coli by starczyło. O ja pierdolę, ja jeszcze pamiętam czasy, jak za 10 zł sobie życie mogłeś ustawić. A to wiem akurat, bo tego uczyliśmy się na lekcji historii. A powiedz mi, co tam się dalej działo z Boxdelem? A to akurat dość śmieszny przypadek, bo pamiętasz tego Wardęgę, no nie? No to oni się ze sobą ożenili, adoptowali trójkę psów i połączyli ze sobą siły, wiesz, Wataha połączyła się z czarnymi orłami. No tak, kto się czubi, ten się lubi. A mam takie dosyć śmieszne pytanie, może retoryczne. Czy Tottenham coś wygrał? Czy ty na pewno miałeś śpiączkę, a nie udar mózgu? Tottenham coś wygrać? Jakieś trofeum? Tu się walnij. No tak, mówiłem, że dosyć zabawne pytanie. A powiedz mi, czy są już latające samochody? Powiem ci, że tak i to za sprawą ostatniego pokolenia. Że co? Jak dzięki ostatniemu pokoleniu? No bo oni zaczęli jeszcze więcej blokować tych dróg i ludzie się wkurwili, zaczęli modyfikować swoje samochody i teraz jak oni wychodzą na ulicę, no to samochody po prostu podjeżdżają, przelatują nad nimi i sobie jadą dalej. Nieźle, nieźle. A powiedz mi, jak tam z naszą kochaną Ekstraklasą? Kto jest teraz mistrzem Polski? Obecnie to Wiktoria Sulejówek jest mistrzem. No to widzę, że w Sulejówku nieźle się bawią.